Jesteśmy na kursie kolizyjnym. Za parę dni na teren Polski może spaść półtonowy radziecki satelita, który miał wylądować na Wenus, ale coś ewidentnie nie pykło. Dwa słowa wyjaśnienia. Od lat sześćdziesiątych Związek Radziecki wysyłał regularnie sondy kosmiczne w ramach projektu Wenera w celu zbadania Wenus. W roku siedemdziesiątym drugim, kiedy miała ruszyć kolejna misja, coś poszło nie tak. Rakieta zamiast skierować ładunek na Wenus, ustawiła go na bardzo ekscentrycznej orbicie wokół naszej planety, przez co raz za razem ocierał on o atmosferę Ziemi i przez to wytracał prędkość. I tak dziesiątego maja, czyli za parę dni, półtonowa sonda wreszcie wyląduje. Po pięćdziesięciu latach na Ziemi. <clears throat> Czy przetrwa wejście w atmosferę? Raczej tak, skoro była zaprojektowana do wejścia w atmosferę Wenus. A gdzie spadnie? No tego jeszcze nie wiemy, ale Polska jest w zonie zagrożenia. Im bliżej dziesiątego maja, tym więcej będziemy wiedzieć. Po więcej kosmicznych faktów zapraszamy na Kosmogadkę. dziesiątego maja? Oby nie walnęło w Andrychów.